Tym razem zadanie z matury głównej majowej z roku dwa tysiące piętnastego. W zamkniętym reaktorze o stałej pojemności umieszczono N moli jodowodoru i utrzymywano stałą temperaturę. W reaktorze zachodziła reakcja rozkładu jodowodoru opisana równaniem. Po ustaleniu się stanu równowagi stwierdzono, że rozkładowi uległo szesnaście i siedem dziesiątych procent początkowej liczby moli jodowodoru. Oblicz stężeniową stałą równowagi w tych warunkach. W pierwszym kroku naszego rozwiązania y, napiszemy sobie wyrażenie na stałą stężeniową równowagi tej reakcji. Stała w chemii to K, z indeksem C oznaczamy stałą stężeniową. W liczniku ułamka będzie to stężenie równowagowe wodoru razy stężenie równowagowe jodu, czyli naszych produktów. Oczywiście kwadratowe nawiasy oznaczają stężenie molowe, zaś w mianowniku ułamka będzie stężenie jodowodoru, ale pamiętamy, że te substancje są podniesione do potęgi takiej, jaki mają współczynnik stechiometryczny, czyli w tym przypadku będzie to do kwadratu. Tutaj jest do potęgi pierwszej, ponieważ tu stoi jedynka, no ale tego nie musimy y, pisać. Więc jeśli znajdziemy stężenia równowagowe tych reagentów, możemy sobie spokojnie obliczyć tą stałą równowagi reakcji. Więc w kroku drugim postaramy się faktycznie znaleźć te stężenia. Stworzymy sobie tabelkę. Stworzyłem następującą tabelkę. Umieściłem poszczególne reagenty po kolei, czyli najpierw substrat, jodowodór, następnie produkty rozkładu, czyli jod oraz wodór. Tutaj będę wpisywał stężenia początkowe, jakie mieliśmy. Tutaj jakie zmieniły się podczas reakcji, czyli stężenie przereagowane oraz na końcu C R, czyli stężenie równowagowe, to, które już będziemy wstawiać sobie do naszego głównego równania i takim sposobem wyliczymy stałą równowagi. Pamiętamy, że stężenie ogólnie molowe to jest liczba moli przez objętość. Do naszej tabelki możemy sobie spokojnie wstawiać samą liczbę moli, ponieważ mamy informację, że reaktor był o stałej y, pojemności, czyli objętość była stała. Możemy posługiwać się tylko liczbami moli. No i wyobraźmy sobie y, stan początkowy, jaki mieliśmy. W treści zadania widzimy, że umieszczono N moli jodowodoru. Więc w miejsce jodowodoru na samym początku wpiszę sobie N jako początkową liczbę moli. Pamiętamy, że objętości już nie piszę, nie piszę podzielone przez V.
Co się działo z produktami? No skoro to był początek reakcji, reakcja jeszcze nie zachodziła. Po prostu mieliśmy substrat, który może ulegać reakcji rozkładu, więc tego i tego jeszcze nie było przed reakcją, więc tu napiszę sobie zero, tutaj też napiszę sobie zero. To jest stan początkowy. Pierwszą kolumnę tabelki mamy za sobą. Jak jeszcze stworzymy drugą, to już trzecia się utworzy automatycznie. Czytamy dalej treść zadania. Po ustaleniu się stanu równowagi stwierdzono, że rozkładowi uległo szesnaście przecinek siedem dziesiątych procent początkowej liczby moli jodowodoru. Wiemy, że szesnaście przecinek siedem dziesiątych procent to jest inaczej zero przecinek sto sześćdziesiąt siedem. To jest nasza pierwsza obserwacja. Następnie pamiętamy, że to jest stężenie przereagowane. Pomyślmy, co się dzieje z substratem podczas reakcji. Oczywiście substratu ubywa, czyli tu musi być znak minus. Co się dzieje z substratami w ciągu reakcji? Substratów, produktów, przepraszam bardzo, produktów przybywa, więc będzie znak plus tutaj i tutaj. Czyli substratów ubywa, tu mamy tylko jeden substrat, znak minus, zaś produktów nam przybywa znak plus. I teraz pytanie jest, ile ubędzie substratu? Rozkładowi uległo zero przecinek sto sześćdziesiąt siedem początkowej liczby moli jodowodoru, czyli przepiszę to zero przecinek sto sześćdziesiąt siedem, czego? Początkowej liczby moli jodowodoru. Początkowa liczba wynosiła n, więc tutaj dopisuję sobie n. Następne pytanie, ile przybyło jodu oraz ile przybyło wodoru? Żeby tego się dowiedzieć, patrzymy na stechiometrię reakcji. Jeśli ubyło nam dwa mole jodowodoru, wtedy przybędzie nam jeden mol wodoru oraz jeden mol jodu. Czyli jeśli ubędzie nam, załóżmy, dwa iks moli jodowodoru, to wtedy przybędzie nam x wodoru oraz x jodu, oczywiście w molach. Czyli przybędzie nam jakby dwa razy mniej niż nam ubyło. Stąd jest ta dwójka, a tu są te jedynki. Więc skoro nam ubyło tyle moli jodowodoru, to przybędzie nam połowa tej liczby moli jodu oraz połowa tej liczby moli wodoru. Ta liczba po podzieleniu przez dwa wynosi dokładnie tyle. Więc tyle przybędzie nam liczby moli jodu oraz wodoru. Mam nadzieję, że jest jasne, dlaczego tutaj dzieliłem przez dwa. Wynika to po prostu ze stechiometrii reakcji. No i w końcu stężenie równowagowe. Wykonuję działania, które mam tutaj. N minus zero przecinek sto sześćdziesiąt siedem n to jest osiemset trzydzieści trzy tysięczne N. zero dodać zero przecinek zero osiem trzy pięć N to jest właśnie tyle N i podobnie w drugim przypadku będzie tak samo. Dopiero te stężenia mogę wprowadzić do mojego wzoru na stałą stężeniową, te stężenia równowagowe, więc wstawiam stężenie molowe wodoru to jest dokładnie tyle, razy stężenie molowe jodu to jest dokładnie tyle. Widzę, że to są takie same wartości liczbowe, więc napiszę to po prostu do kwadratu. Przez stężenie jodowodoru to jest dokładnie tyle i również do kwadratu, stąd ta dwójka. Oczywiście n kwadrat się uprości, no i wartość stałej stężeniowej będzie wynosiła około jedna setna. Stała to wielkość bezwymiarowa, więc nie podaję jednostki. Więc o czym to świadczy, że to n się uprościło? O tym, że początkowa liczba moli jodowodoru nie ma wpływu na stałą stężeniową tej reakcji chemicznej.